W tym poradniku pokażę, jak utworzyć scenę, która będzie zawierała powiadomienie o wpłacie, wyświetlanie ostatnich wpłat oraz pasek celu. Na początek utworzymy scenę, do której będziemy dodawać kolejne elementy. Z menu wybieramy sceny, a następnie w Utwórz nową scenę. Wpisujemy nazwę sceny i klikamy w przycisk Utwórz. Scena została utworzona. Następnie z menu wybieramy powiadomienia i klikamy w Utwórz nowy widget. Wpisujemy jego nazwę i klikamy w Utwórz. Teraz możemy spersonalizować powiadomienie o wpłacie. Zmieńmy jego animację pojawiania się. Dodamy również animację, którą prześlemy z naszego komputera. Jeśli chcemy, aby powiadomienie o wpłacie zostało przeczytane, zaznaczamy opcję Czytaj wiadomość. Po dokonaniu zmian klikamy w przycisk Zapisz. Z menu Pasek powiadomień klikamy Utwórz nowy pasek. Wpisujemy nazwę i klikamy Utwórz. Po dokonaniu zmian klikamy Zapisz. Następnie w cele klikamy Utwórz nowy cel. Wpisujemy nazwę i klikamy w Utwórz. Po dokonaniu zmian klikamy Zapisz. Wybieramy wcześniej utworzoną scenę. Klikamy w Otwórz edytor sceny. Dodajemy powiadomienie o wpłacie. Możemy dowolnie ustawić rozmiar i miejsce animacji oraz wiadomości od wpłacającego. Dodajemy pasek ostatnich wpłat i ustalamy jego położenie. Tak samo postępujemy z celem. Po dokonaniu rozmieszczenia klikamy w przycisk Zapisz, następnie w OK i na koniec w przycisk Wróć, aby zamknąć edytor. Klikamy w Kopiuj, aby skopiować link do naszej sceny. Przechodzimy do programu OBS. W sekcji Źródła obrazu klikamy w plus. Z menu wybieramy przeglądarka, wpisujemy nazwę i klikamy w OK. W polu adres URL wklejamy wcześniej skopiowany adres do sceny. W polach szerokość oraz wysokość podajemy te same wartości, jakie ma nasza scena. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Nasza scena została poprawnie wczytana. Sprawdźmy, jak się wyświetla. W tym celu wracamy do serwisu. Z menu powiadomienia wybieramy wcześniej stworzone powiadomienie. Klikamy w Pokaż opcję podglądu. Odznaczamy tryb lokalny i klikamy w Przetestuj wpłatę. Po przejściu w program OBS możemy zaobserwować, jak wyświetla się nasza scena, jeśli widz dokona wpłaty. Popularne metody wpłat, konkurencyjne stawki oraz wypłaty bez prowizji. Zachęcamy do skorzystania z naszej oferty. Tip4Stream.pl, Twoja platforma obsługująca wpłaty.